Bulova to firma, która wypracowała sobie opinię producenta bardzo zaawansowanych technicznie czasomierzy z mechanizmem kwarcowym oraz bardzo wyrazistych modeli zegarków z napędem mechanicznym. Całkiem niedawno zajmowaliśmy się czasomierzem Bulova Automatic dziewięćdziesiąt siedem A sto dziewięć. Był to zegarek duży, wyrazisty i rzucający się w oczy z powodu widocznego balansu oraz złotego koloru koperty. Nasz dzisiejszy bohater ma kilka cech podobnych. Po pierwsze, ma całkiem odkryty mechanizm, kopertę w takim samym kolorze, czyli różowego złota, i również jest duży. Bulova dziewięćdziesiąt osiem A sto siedemdziesiąt siedem ma aż czterdzieści sześć i trzy dziesiąte milimetra średnicy. Mimo to, dzięki całkiem fajnemu profilowi i paskowi, który jest zintegrowany z kopertą, trzeba przyznać, że wygląda całkiem nieźle. Należy oczywiście pamiętać, że nadgarstek musi być niemały. Niemniej nie ma żadnych wskazań, które mogłyby sugerować, że nie będzie ten czasomierz komfortowy i wygodny w ewentualnym codziennym użytkowaniu. Zegarek ten jest w zupełnie innym stylu niż poprzednio prezentowana Bulova. Na pewno nie jest przeznaczony dla osób, które poszukują zegarka dyskretnego. Kształt koperty przywodzi na myśl techniczny, industrialny styl. Proste linie, ustawione wobec siebie pod różnym kątem płaszczyzny, które są szczotkowane lub polerowane, zintegrowane uszy, wspomniany zintegrowany pasek tworzą klimat zegarka takiego sportowo-nowoczesnego właśnie w industrialnym stylu. Luneta ma powłokę P V D w kolorze takim opalizująco-antracytowym. Kolor ten do złudzenia przypomina nam y, kolor ceramiki stosowanej w zegarmistrzostwie. Dzięki temu jest to bardzo atrakcyjny akcent, pasujący do ogólnego wizerunku tego zegarka, ale też bardzo dobrze skomponowany y, z kolorem różowego złota koperty. Na godzinie drugiej umieszczono dość nietypowo koronkę, która z dwóch stron osłonięta jest chroniącymi ją wypustkami i na której naniesiono symbol kamertonu, czyli logo Bulowy.
Wspomniany pasek jest zamontowany w nietypowy sposób. Bardzo nowocześnie i bardzo atrakcyjnie to wygląda, ale trzeba przyznać też, że skazuje nas wyłącznie na fabryczne paski Bulowy przeznaczone konkretnie do tego modelu zegarka. No chyba że uda nam się y, namówić jakiegoś wytwórcę pasków do wykonania y, paska na zamówienie, który będzie doskonale pasował do tej koperty. Guma jest bardzo elastyczna, bardzo wygodna, y, nie przyciąga zbytnio pyłków i zabrudzeń i zapinana jest na, stalo-, na klasyczną stalową klamrę w kolorze takim samym jak koperta, z wygrawerowanym kamertonem, czyli jak wspomniałem wcześniej logiem firmy Bulova. Wracając do tarczy. Mimo że nie jestem miłośnikiem rozwiązań typu skeleton, to jednak tę tarczę uznaję za bardzo mocny punkt testowanego czasomierza. Szkieletowanie w nim po prostu pasuje. I mimo niemal w pełni widocznego mechanizmu nie wysuwa się ona na pierwszy plan, nie dominuje, nie przytłacza. I przez to zegarek może przypaść do gustu osobom sceptycznie nastawionym do takich rozwiązań. Poza tym tarcze zdobią nakładane indeksy w złotym kolorze, szczególnie fajnie wygląda dwunastka. I całkiem dobrze prezentuje się pierścień w kolorze złotym, który niejako okala pracujący balans. Wskazówki są odpowiedniej szerokości, dzięki temu jest wbrew pozorom całkiem niezła czytelność tego zegarka. Mają one naniesioną masę luminescencyjną, tak samo jak wąskie paski umieszczone na środku każdego z indeksów. Czytelność w nocy dzięki temu jest również na wystarczająco dobrym poziomie. Sam wspomniany mechanizm jest to produkt firmy Miyota, która tak samo jak i Bulova jest własnością firmy Citizen. Jest to mechanizm oznaczony osiem N dwadzieścia sześć, ułożyskowany na dwudziestu jeden kamieniach i pracujący z częstotliwością dwudziestu jeden tysięcy sześciuset wahnięć na godzinę. Rezerwa chodu to czterdzieści dwie godziny. Mechanizmy ba-, mechanizmy bazowe firmy Miyota, y, słyną po pierwsze z niezawodności, trwałości, długowieczności, ale także potrafią wykazać się bardzo dużą precyzją chodu. To prosty mechanizm, ma automatyczny naciąg, możliwe jest także jego ręczne dokręcanie, ale nie masz funkcji stop sekundy czy jakiejkolwiek innej komplikacji konstrukcji. Tyle, że patrząc na ten czasomierz naprawdę nie widać żadnej potrzeby jakichś dodatkowych jeszcze wskazań. Podsumowując, według mnie jest to kolejny model Bulowy przeznaczony dla osób, które, y, są zdecydowane na czasomierz Nie będący skromną, subtelną ozdobą nadgarstka, a raczej zegarek, który dobrze widać, który chce być podziwiany. Styl, jak pisałem, techniczny, industrialny, z domieszką jakby sportowego. Sposób wykończenia koperty podkreśla ten charakter, a złoty kolor w jakiś sposób odrobinkę ten jakby ostry sznyt łagodzi. Bardzo fajny czasomierz dla osób odważnych, szukających wyrazistego czasomierza na co dzień. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję.